Ale może się uda, czekaj. Na przykład.
Wakacje z duchami.
Bardzo dobrze.
Ale szybki jesteś.
Nie,
Blisko.
Ale zgadnij, bo to wiesz, no.
Pippi Lansy.
Nie.
Nie, to nie,
No Marek Piegus, ja nie
To nie zgadli. Czyli jedno jest niezgadnięte.
No właśnie.
Dalej, szybciutko.
No to teraz szybko.
No, uwaga. Sławek, zasłaniasz.
Zasłaniasz.
Nie, to ciężko pokazać, cholera. To może tam. Nie. Nie, no jak to pokazać?
No to powiedz.
Powiedz.
No to coś powiedz.
Powiedz. Wody, dużo, strasznie dużo wody. Woda, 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 woda.
Potop.
Dobrze, zgadnij. Następne.
O, to łatwe. Ta, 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 ha.
Stepie
Potop. Nie, nie, jeszcze? Nie, Pan Wołodyjowski.
Wojna domowa.
A,
Chyba to nie była ta melodia.
Mi się pośpieszyło. Czy ona coś innego zaśpiewała?
Chyba niestety. Nie wiecie co, to nawet nie wiem, jak pokazać. Może już wystarczy za dużo tego.
No to może Opowiadaj. Opowiadaj. Coś takiego.
Dobra jesteś.
Niech mnie ktoś zastąpi, bo ja już tych filmów nie bardzo.
Bożenka, może ty.
Ale ja nie znam filmów.
Ale one są, aha, napisane są, to ty nie musisz znać. Masz tytuł. Chodź, Chodź Bożenka, szybciutko.
Nie, bo
Widzę, że zmiana kandydata.
No.
Zabieraj łapkę.
Chodź, Chodź, Łucja teraz będzie zgadywała.
Co było?
To ona do końca już niech powie.
Nie, to teraz no zmiana, no.
Dobra, teraz Bożenka.
Nie najprostsze, tylko to, co zobaczyłam, bo nie mam okularów.
Uwaga.
To są takie
Tablicy?
Mówcie, co ona robi. Tablica, pisanie,
No.
No właśnie, ja nawet nie wiem.
malowanie.
Malowane na szkle? Nie.
O.
No weź.
To jest, przepraszam, nie do zgadnięcia, to jest Madonna. <laughs> Tak, Mona Lisa, przepraszam.
No widzisz, mówiłam, no tak nie da się pokazać.
Vinci jest taki bardzo ładny film.
A, Vinci.
Tak.
Słuchaj, bo to nie, ustal reguły, że nie wszystkie
Ale ja chcę pokazać.
Zemsta?
filmy, no bo jak wszystkie, no to są, no to
No.
Ja zgaduję, zemsta.
No to polskie filmy, trudno. Zemsta, wymyślił. Tak. No. Co tu mamy?
A to ja.
Jeździsz na koniu.
Pościg?
Podpowiadam serial.
Z księdzem.
Z księdzem.
I wójtem.
I wójtem. I plebanem. No, dobrze, dobrze.
O, to już sama seksmisję to już... O!
Misja!
Rozbieraj się!
To było dobre. Sławek, przestań.
Weźcie te łapki, dziewczyny. O.
Nie usłyszeli.
Znalazłam, zgadłam, miś.
Miś, tak.
Tak, miś.
Co to jest? A,
Dla dzieci.
Reksio.
No i to już było Winci.
Winci, tak to był. Dobra, następna.